Pytasz, co sądzę o Bogu.
No dokładnie.
Bogu to jest taki gość. Nie, spoko, nie mam nic do niego, nie? Ale ostatnio jak z szatanem piliśmy, tak weszliśmy na jego temat. Też muszę przepalić, bo się nie dotleniam, nie? Kumasz, nie? Już w końcu, kurwa, Akodin, kurwa, działa, nie? No i ten. Znaczy to jest... Aha, tak, na Bogu. I wyobraź sobie, że ten kurwa chuj nie ma telefonu, tylko kurwa wali do sznura. Ma taki kurwa sznur i zamiast telefonu to wali do sznura normalnie, nie? Jak ja mam się kurwa z nim dogadać? To wyobraź to sobie, kurwa, się wkurwiłem, przepalę sobie. Dzwonię do niego. Każę mu puścić sznur. On się pyta, jak ja go słyszę, nie? Mówię, Bogu wal lepiej do sznura, kurwa, bo nie, to nie ma sensu, nie? A ten, jego kolega, serdeczny, ten, no wiesz, ten od flaszki, nie? Tej weselnej, kurwa, co ostatnio wyjebali pod nocny. Kurwa, jak mu było? Gabryś, kurwa, coś tędy, nie? Ten, kurwa, z połamanymi, kurwa, kikutami. No. Wyobrazisz sobie, że, kurwa, ostatnio skrzydła sprzedał na Allegro? Przejebany, kurwa, gość. Bo to było na melanżu, nie? Kumasz. Normalnie. Powiem ci, pogoda jest piękna tego roku, ale Bogu, nie, lepiej nie wchodźmy na jego temat. Zmieńmy temat w ogóle. Bo kurwa, nie, to nie ma sensu. Nie, spokój. To by było na tyle. Ciąg dalszy nastąpi.